Asystent. Nie, no przecież to agent. Mówię ci przecież, że to jest asystent. Przecież to agent jak byk. Wielu ludzi kłóci się, co jest asystentem, a co agentem. A może to jedno i to samo. Dzisiaj wam to wszystko wyjaśnię. Załóżmy, że mamy eksperta. Nazwijmy go Andrzej. Andrzej więc jest ekspertem od S E O. Załóżmy więc, że Andrzej świetnie odpowiada na wszystkie nasze pytania i wszystko nam pięknie tłumaczy. Andrzej więc jest świetnym asystentem. Co jeżeli Andrzeja poprosimy o napisanie artykułu na frazę skarpetki do sandałów, a Andrzej samodzielnie pobierze informacje takie jak domena, sprawdzi frazę i jej potencjał, zrobi dokładną analizę intencji, a później jeszcze na dodatek głęboki research, a na końcu napisze nam bardzo obszerny artykuł, w którym poleci najlepsze skarpetki do sandałów. Można powiedzieć, że Andrzej mocno zaimponował i działał bardzo autonomicznie i w tym momencie działa jak klasyczny agent. No dobra, ale co jak Andrzej robi to i to? No i tutaj zaczynają się przeważnie schody. Ale jakby się przyjrzeć, to każdy agent może być asystentem, ale nie każdy asystent może być agentem. W związku z tym możemy nazwać to, co Andrzej robi, że jest agentem. Mam nadzieję, że już widzicie tą cienką granicę między agentami i asystentami. A jeżeli chcecie więcej ciekawych materiałów na temat agentów i asystentów, no to obserwujcie mój profil.